Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś nietypowo, wieczornie, pochmurnie, jakaś mrzawka zaczyna kropić, a ja z opryskiwaczem, dodatkowo niedziela. No co, muszę. Powiecie nie, nie musisz, a ja powiem muszę. A dlaczego muszę? Bo stosuję tutaj, jakby kontynuuję doświadczenia z bakteriami azotowymi. Aplikuję azoter ponad... Oj, ty zwolnij trochę, Mateusz. Bo sobie ustawiłem 220 litrów na hektar. Aplikuję tutaj tam 4 litry azoteru. Jesienią aplikowałem, a w zeszłym roku aplikowałem tu azofix. Agrokonsult już nie ma azofixa w swojej, jakby nie mają w swojej ofercie. Doszli do wniosku, że azoter jest lepszy. Dobra, jadę azoterem, bo trzeba to kontynuować. Mówiłem, że ze 3-4 lata chciałbym to robić, pobrać próby glebowe i zobaczymy. No wcześniej nie było pogody, żeby to zaaplikować, nie było deszczu, więc no co, na suchą ziemię miałem to robić. No najlepiej było, jakby bakterie z deszczem właśnie przedostały się w głąb gleby. No i czekałem na deszcz, a że deszcz przyszedł na koniec kwietnia, pierwszy, jakikolwiek, popadało u mnie na tyle mocno, że jak przechodzę po podwórku i nogą zdepnę, przesunę te mokre, no to pod spodem jest sucho od razu. No ale pada, jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu, nie narzekamy, bo nie ma co. No ale z tego powodu właśnie muszę jechać z opryskiwaczem, tą ścieżkę zrobić sobie na końcu, bo wjeżdżam tak, żeby mi pasowały przejazdy, wiecie, wjazdy, wyjazdy, tą sobie zrobię później. Do tej wierzby, czyli wracamy tamtą i ja się wtedy muszę jakoś pokombinować, wjechać w tą z powrotem. Powiem tak, w rzepaku 2 lata temu była widoczna różnica, ściszę to, była widoczna różnica. Na wiosnę, na jesień, przepraszam, na jesień w pszenicy różnicy nie było żadnej. No ale pszenica jest po rzepaku, który słabo plonował, rzepak prawdopodobnie bardzo dużo azotu po sobie zostawił, a w poprzednim roku było wręcz odwrotnie. Był rzepak po pszenicy i na słomę nie sypałem żadnego azotu, w ogóle jesienią nie dałem w ogóle żadnego azotu, oprócz polifoski, który tam było 250 kg, czyli łącznie 15 kg rzepak dostał, że tak powiem, pod korzeń azotu. 15 kg w czystym składniku, więc możliwe, że te bakterie wtedy zrobiły różnicę, bo była różnica, odsyłam do filmu z Azofixu. No i mówię, kontynuujemy, zobaczymy, co z tego będzie, czy to jest miarodajne, czy to jest realne. Popada deszcz i te bakterie powinny pójść gdzieś tam w ziemię. I tyle. No, dobra, jeszcze zobaczymy się na polu, gdzie mam groch.
I witajcie serdecznie z pola z grochu. O, się nie umiem wysłowić. Witam was z grochu. Widać, groch dosyć ładnie powschodził. Tutaj daję, kurde, zapomniałem jak to się nazywa. Zdjęcie za to zrobiłem. Rhizobium. Tak mi się wydaje, preparat taki. Czyli są to bakterie brodawkowe, którymi powinno się zaszczepić nasiona. Co mi tu szalejesz? No niestety tym razem gafa z mojej strony. Nie zrobiłem tego. No i tutaj jakby z tego powodu również stosuję preparat, że tak powiem, po wschodach na ziemię. Z tego tytułu miałem preparat 5 opakowań 100-gramowych, czyli na 5 hektarów, bo jest tam 100 gram na hektar. No i z tego powodu nie robię 5 hektarów, a robię 4 hektary. Czyli sobie tutaj zawyżyłem koszta przy okazji też. Ja nie jestem przekonany do tego typu rzeczy, no ale też tam przedstawiciel mówi, no weź spróbuj, spróbuj, spróbuj. Dobra, wziąłem, spróbuję. Uważam, że to tam guzik da, ale no zobaczymy. Tutaj, no przede wszystkim aplikacja nie jest taka, jaka być powinna. Ale tak jak wspomniałem, tutaj jest, ja zawiniłem. Teoretycznie efekt mimo wszystko powinien być, no bo skoro te bakterie trafią w ziemię, do tej pory i tak było sucho, więc za dużo one by nie podziałały. Za dużo by na pewno nie dały, nie zrobiłyby za dobrej roboty. No bo one, żeby się odpowiednio rozmnażać, muszą mieć też wilgoć w ziemi. Muszą być ku temu odpowiednie warunki. Na co to za warunki były? Żadne. Więc myślę, że jeżeli ma być efekt, to on będzie, no ale z tego powodu też tą dawkę zawyżyłem, powiedzmy o te kilkanaście procent, żeby powiedzmy więcej tego materiału wprowadzić, aniżeli zaleca producent. Co ciekawe, na przykład nitragina, kto stosował, to wie, że ona wygląda jak taka ziemia. Natomiast to jest białe, jak proszek. Normalnie biały taki proszek. Powiem uczciwie, że troszkę zdziwiło mnie to. No nie tak, żebym był szokowany, ale no zdziwiło mi się, bo też wydawało mi się, że pewnie będzie coś właśnie pokroju nitraginy, a tutaj nie. Co to będzie, jaki będzie efekt, okaże się. Robię dwie ścieżki tu do rowu, mam na 2 hektary, nie wyzerowałem sobie. Spokojnie, dobra, dwie zrobimy tu, także z lewej strony nie będzie jakby zabiegu, z tej strony nie będzie, będzie to jakby wrzucone te doświadczenie w środek pola, więc myślę, że takie w miarę miarodajne i na równiejszej, gdzieś tam na równiejszym terenie i na pagórku groch dosyć ładnie powschodził, jak widać, mimo tej suszy. Widać przejazdy po wałowaniu, no normalne, zawsze one w tej fazie są widoczne, później już nie powinny być, o ile pogoda będzie nam sprzyjała.
Wrócę jeszcze do Azofixu, jest to nie, Azoteru. Azoteru. Preparat, który właśnie też zawiera w sobie, bo nie powiedziałem, ale to tak jakby jest kontynuacja mojej myśli, ale no może nie wszyscy oglądali poprzednie filmy, więc tutaj o, płyta się tnie, lepiej John Deere'a może posłuchajmy. O, będzie najlepiej. Są bakterie wolnożyjące, które teoretycznie pobierają azot z powietrza i dzięki temu jakby wzbogacają glebę o ten azot. No i rośliny mają możliwość skorzystania z niego. Dzięki temu teoretycznie możemy obniżyć nawożenie azotowe o kilkanaście procent, nie pamiętam dokładnie o ile. I wynik ekonomiczny ma być na plus, bo nie zakwaszamy tak bardzo ziemi. Wiadomo, jeżeli ograniczamy nawożenie, to i dawki nawozów, które zakwaszają, inaczej, dawka właśnie tego zakwaszania jest mniejsza, więc tu na tym zyskujemy. One dodatkowo gdzieś tam stymulują inne procesy w glebie, polepszają właściwości fizykochemiczne gleby i tak dalej, i tak dalej. No okaże się, to jest jakby drugi rok kontynuacji, jeszcze myślę rok na pewno, a fajnie by było, jakby się udało jeszcze z 3 lata to pociągnąć. W tym roku będę robił próby glebowe, więc też tam powiem, żeby mi pobrali te próby z jednej strony i z drugiej, tam gdzie jest ten azofix, czy tam azoter był stosowany i no tam pokuszę się, jeżeli, nie wiem, muszę się jeszcze dowiedzieć, jakie próby byłyby najbardziej miarodajne. Wydaje mi się, że pewnie wiosenne na zawartość azotu, ale jak będę pobierał jesienią, to mi to chłopacy też najwyżej zrobią od razu jesienią, no i zobaczymy, czy to cokolwiek dało. Czy zawartość azotu będzie większa po tej stronie, gdzie te specyfiki były stosowane. Uwaga przy stosowaniu, właśnie najlepiej jakbyśmy zastosowali wymieszanie je z ziemią lub później właśnie wiosną podczas deszczu. I co? Nie można ich mieszać z insektycydami, no bo z racji tego, że to są żywe organizmy, moglibyśmy po prostu je zabić tym insektycydem, więc tutaj nie wolno ich mieszać z insektycydami. Zresztą chyba preparatów w miarę tak, tu widać górka gliniasta i wschody są, ale no zdecydowanie gorsze, te rośliny są mniejsze. A tu co, omijak? Nie, to chyba nie jest omijak. To okaże się zresztą za chwilę. Za parę dni. Oj, troszeczkę belkę do góry. O. No i dobra, to będzie na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć, pozdrawiam.